Cześć, witamy Was wszystkich w salonie Dwa Kółka.
Dzień dobry.
To co, Aldek, na początek jakiś kawał?
<laughs> To mamy coś takiego. Po co kotu telefon? Żeby miał. <laughs> Dobra, Boże, nie, zacznijmy ten program. <laughs>
Dobrze, to cóż, jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mamy duży salon sprzedaży, sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery, sprzęt ogrodowy oraz pojazdy elektryczne. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini. Żeby miał.
Żeby miał.
Pojazdy elektryczne Sarini to skutery zabudowane bez prawa jazdy oraz samochody elektryczne. O tym całym asortymencie opowiem Wam troszeczkę na samym końcu naszego materiału. Skuter 125, o których dzisiaj będziemy rozmawiać, skutery 125, to tak naprawdę pojazdy, które zaczęły się sprzedawać dopiero w momencie zmiany przepisów. W momencie, kiedy weszliśmy na ten przepis, że posiadając 3 lata prawo jazdy kategorii B możemy prowadzić 125, wtedy ruszyły motocykle 125, dużo pojazdów 150, 200 od razu przemianowało się, pozmieniali silniki na 125, żeby sprzedawać i tak też było ze skuterami. Modele przykładowo Bartona Falcon czy kiedyś Huragan też były w 50 i nagle pojawiły się w 125. Dzisiaj właśnie prezentujemy Wam, będziemy rozmawiać właściwie o całkowitej nowości od Bartona. Firma Barton zapewne Wam jest znana oprócz firmy Romet i firmy Junak, no bo firma Zip w tej chwili to to samo co Romet, to tak naprawdę jedyne marki dostępne na rynku. Oczywiście jest tam jeszcze Torku, no są jakieś mniejsi dostawcy, ale nasza firma ogólnie bazuje na dostawach z firm Junak, Romet oraz Barton. I dzisiaj prezentujemy Wam całkowitą nowość. Jest to skuter 125, czyli pojazd, który możemy prowadzić Jeżeli posiadamy prawo jazdy kategorii B, minimum przez 3 lata lub prawo jazdy kategorii A. Oddaję teraz głos Romkowi, który dokładnie przedstawi Wam ten skuter. Potem będzie uruchomienie i kawałek jazdy testowej nowym skuterem od Bartona. Będzie to model X-Trail 120.
X-Trail.
X-Trail, przepraszam, X-Trail 125.
No, trail. Ale Rafale, jedno pytanie. Co sądzisz o tym skuterze?
Nasza firma ogólnie w sprzedaży, nie wiem czy pamiętasz, miała duże skutery. Mieliśmy 711 z Junaka, mieliśmy B-Maxa z Bartona, mieliśmy kiedyś takiego Maxa z Rometa, ale dokładnie nie pamiętam. Teraz też Romet wypuścił dużego skutera, bo to jest tak zwany duży skuter, czyli nie typowa 50 z włożonym silnikiem od 125, tylko typowa 125, a może nawet 200, ale z silnikiem od 125.
Ja powiem Ci, że patrząc na ten model, mam wrażenie, że mamy do czynienia z jakąś wersją premium.
No tak.
A wiesz dlaczego?
Ale nie pamiętam, jaka jest cena.
Kosmiczna. <laughs> Nie, jest to chyba cena tutaj w przypadku tego modelu coś koło 13 tysięcy.
No to na skuter 125, chociaż skutery, w tej chwili duży skuter w 50 trzeba zapłacić koło 8 tysięcy, a jeżeli weźmiemy coś większego w 125, nie pamiętam jak wersję w tej chwili Quantuma Zipa, ale myślę, że coś koło 8-9 tysięcy.
Ale właśnie o 8 tysięcy, to prawda. 8 tysięcy.
No tylko, że tutaj cenę robi jego wyposażenie i design, nie?
Zaraz o tym powiemy. I właśnie zaczniemy od początku, czyli mamy tutaj do czynienia <clears throat> ze skuterem o pojemności 125 cm3. Co ciekawe, Barton poszedł do przodu, zastosował tutaj układ chłodzenia cieczą.
No tak.
To jest bardzo ważne. Do tego coś, co rzuca się na pewno innym użytkownikom wcześniejszych skuterów, to
A mam pytanie, przepraszam.
tak.
A co to daje, bo na pewno każdy cię zapyta, a co to daje, że jest chłodzony cieczą?
Z punktu widzenia technicznego, przynajmniej jak mnie uczono wcześniej, to zawsze jest to lepsza wydajność cieplna silnika, czyli nie potrzebuje tego bezpośredniego pędu powietrza, żeby chłodzić go podczas pracy, tylko wymuszony układ pracy pompy,
Większa kultura pracy.
kultura też na pewno, ale na przykład często problemem jest stanie w mieście w korkach, gdzie faktycznie jest ciepło, nie dość, że wiesz, powiedzmy, jeżeli to są takie te Momenty, kiedy to jest lato, gdzie jest gorąco. Silnik, który tak naprawdę chodzi na wolnych obrotach i cały czas pracuje, nie ma tego owiewu powietrza, tego pędu powietrza, zaczyna, no, że tak powiem, jak to starsi ludzie mawiali, puchnąć. Taka jest moja ocena. Natomiast po zastosowaniu układów chłodzenia cieczą, jakby ten problem rozwiało, więc tutaj w momencie, kiedy następuje przegrzanie silnika, informacja gdzieś jest na pewno na ekranie w danym momencie, czy na wyświetlaczu jakiegoś tam zegara, załącza się też wentylator. Oczywiście nie mówię, że we wszystkich jest to wentylator. Ważniejsze jest to, że obieg tego płynu chłodzącego cały czas jest, że tak powiem, wymuszony, czyli ten silnik jest chłodzony. Ale co jeszcze ciekawostka jest, jeżeli chodzi o ten skuter, odeszli tutaj w firmie Barton od standardowej takiej czaszy, gdzie ta kierownica jakby była takim jednym zlepkiem plastiku. Tutaj taka kierownica jest bardziej motocyklowa, co na pewno niektórym się przypadnie do gustu, bo ja miałem okazję już chwileczkę się nim przejechać i powiem, że naprawdę tutaj akurat w mojej ocenie jest to trafiony strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o tą kierownicę w tym skuterze. Ale dobrze, przejdźmy dalej.
Może jeszcze zaznaczymy na samym początku, po co komu skuter 125, bo powinniśmy też od tego zacząć. Czyli przede wszystkim dzięki takim pojazdom, jeżeli będziemy je używali w mieście, ominiemy korki, dotrzemy gdzie trzeba na czas. No i myślę, że koszty eksploatacji też będą zdecydowanie mniejsze, nie?
To na pewno, bo to na pewno o tym też powiemy, ile to pali, ale też jak wiemy, miasta są coraz bardziej zatłoczone, a zaparkowanie skutera czy motocykla w mieście jest naprawdę dużo bardziej proste niż samochodu średniej wielkości. Więc na pewno skuter czy motocykl jak najbardziej tak, jeżeli chodzi o takie rzeczy.
Okej, jedziemy dalej.
Idziemy dalej. I tak jak wcześniej powiedzieliśmy, jest to model Barton X-TRAIL 125. Już pododałem, że wcześniej mówiłem o tym, że to jest chłodzony cieczą. Jeżeli chodzi o ten pojazd, to jest naszpikowany elektroniką, bo tak naprawdę mamy tutaj bezkluczykowy system rozruchu. To też za chwilę będziemy pokazywać, ale co jest istotne, ten pojazd został wyposażony całkowicie w system ABS, czyli tylne koło, przednie koło jest z ABS-em, czyli mamy tutaj system ABS, który powoduje, nie jest to CBS, jest to system ABS.
Czy nie jest to CBS? A, że tak się zapytam, a jaka jest różnica między ABS-em a CBS-em?
Żadna, ważne, żeby jeden drugi skutecznie zatrzymał pojazd. <laughs> Nie no, wiadomo, że ABS, czyli pojazd, czy to będzie wykorzystywane w samochodzie, czy w motocyklu, on służy po to, że to jest system uniemożliwiający zablokowanie się kół podczas hamowania, co pozwala na skuteczniejsze ominięcie przeszkody. W systemie CBS może dojść do zablokowania kół, ale on wspomaga dohamowanie przedniego, tylnego koła, żeby się to w miarę zgrało w jednym czasie.
Mhm.
Natomiast tutaj ABS jest na pewno ciekawostką, do tego też trzeba się przyzwyczaić.
Tak sobie właśnie staram przypomnieć, czy mamy jakikolwiek pojazd u nas na salonie z ABS-em.
Jeżeli chodzi o firmy, to mamy, ale to motocykle są. To jest motocykl chociażby Malaguti.
Motocykl. A który na przykład ma ABS?
Malaguti, tak, Dune ma też, wychodzi w dwóch wersjach, ABS i CBS, tak?
Malaguti, ok. A rzeczywiście, tam był z ABS-em.
I teraz tak, dla ludzi, którzy będą jeździli takim Bartonikiem, na pewno istotne będzie to, że biorąc pod uwagę opływ powietrza, opór powietrza, mamy regulowaną wysokość szyby. Może jest to tylko 3-stopniowa, bo mamy tutaj teraz na najwyższym, później mamy po rozkręceniu tych elementów tutaj takiej śruby z jednej i z drugiej strony, ją obniżymy sobie o dany poziom, też zmieni się odrobinę kąt nachylenia tej szyby. To też na pewno pomaga w czasie jazdy. No, jeżeli chodzi o takie elementy z bajerów, no to wiadomo, że większość skuterów,
Tutaj przybliż tutaj, nie? Z tej strony.
tak, to można zobaczyć.
Prosimy o przybliżenie, bo tam jest cały mechanizm regulacji tej szyby, nie?
I to jest też właśnie, to jest to, o czym wcześniej teraz rozmawialiśmy, że on zmienił w ogóle design ten skuter. W ogóle ten pojazd ma inny design niż typowy skuter, a mianowicie chociażby dlatego, że wcześniej w pojazdach tego typu, <clears throat> czy jeszcze w istniejących pojazdach, mamy cały element plastiku w 90% łączący się gdzieś do tego miejsca, gdzie i również pasażer musiał opierać te stopy na jakimś, powiedzmy, elemencie plastiku. Tutaj Barton wyszedł z założenia, że będzie to taki set motocyklowy, taki podnóżek, który dużo łatwiej, wygodniejszy jest w, że tak powiem, utrzymaniu nogi w miejscu, gdzie ona być powinna. Ona jest też takimi wypustkami, które umożliwiają poślizgnięcie, ześlizgnięcie się tej nogi, więc uważam, że to też jest super sprawa. Więc jeżeli chodzi o takie gadżety, które tutaj wstawili, myślę, że to jest niezły pomysł. Co jeszcze jest najważniejsze? Patrząc tak zewnętrznie, jeżeli chodzi o ten pojazd, to to, że zastosowali tutaj podwójny amortyzator, czyli mamy amortyzator z lewej i z prawej strony. On jest dodatkowo wzmocniony, jeszcze można sobie zobaczyć w tych miejscach, co powoduje, że komfort jazdy jest zupełnie inny. Ale dobrze, powiedziałem wcześniej, że jest naszpikowany elektroniką, bo jest. Bezkluczykowy system uruchamiania. Tutaj może poprosimy o zbliżenie tego elementu tutaj, w tym miejscu. No to jest takie pokrętło, nazwijmy tak, jeżeli naciśniemy je w jakimś tam pierwszym położeniu, ono nam się zapali na niebiesko. Trzeba ewentualnie troszeczkę to przydusić i przesunąć w drugą stronę. I wtedy mamy wyłączenie. Ale za każdym razem, jeżeli spojrzymy sobie, to mamy tak. Wszystko, co chcemy otworzyć, wymaga prądu. Oczywiście jest awaryjne otwieranie siedziska, o tym też powiemy za chwilkę, ale tak, po przełączeniu w pozycję taką full do tego miejsca, o, tak to nam się przyłączy, mamy tutaj otwarcie elementu zbiornika paliwa, czyli tego elementu, który tutaj jest. Oczywiście ja powinienem usiąść, będzie mi tutaj dużo wygodniej, ale to też za chwilę zademonstrujemy. Gniazdo USB, oczywiście też dla kogoś, kto chciałby coś sobie naładować, telefon, czy ewentualną nawigację na jakąś wycieczkę, jak najbardziej mamy z tej strony. I teraz Powiem o kilku rzeczach, które są istotne. Jest też schowek na dokumenty. W innych pojazdach mieliśmy taki schowek, który był tu taki gdzieś tam w tym miejscu umiejscowiony, jak się
A przepraszam, nasuwa mi się pytanie. A tutaj jak mamy USB, to możemy sobie włożyć pendrive'a i słuchać muzyki?
I tu zaskoczyłeś mnie tym pytaniem a to poszukamy odpowiedzi, chyba że któryś z naszych widzów będzie wiedział.
Poszukamy odpowiedzi. Ale właśnie.
A może akurat. Ale myślę, że chyba jest taka opcja, aczkolwiek musiałbym to bardziej rozkminić, bo jednak jest to nowość na naszym rynku i ta specyfikacja jest inna.
Okej. Okej, przerwałem ci z tym schowkiem.
Nie, no schowek jest ok, no jest fajny, bo trzeba go kliknąć w ten sposób. Mamy takie miejsce na portfel i jakieś tam dokumenty.
Aha.
W środku mamy, tak jak powiedziałem, taki system bezkluczykowy, czyli taki element kluczyka z pilotem tak naprawdę. No i co jeszcze? <laughs> Gdzieś tu taki był bajer. Właśnie, nie wiem, jak nie pamiętam, ktoś mi to kiedyś pokazywał. O, widzicie? Taki numerek.
A gdzie niby ten kluczyk miałby wejść?
No właśnie o tym mówiłem, a serwisowy kluczyk o jakimś tam elemencie gdzieś to tutaj wkładamy i możemy sobie jakoś tam otworzyć siedzenie awaryjnie i tak dalej, i tak dalej.
To jest kluczyk serwisowy? A, rzeczywiście.
Także tutaj
Czyli tak jak w samochodach w tej chwili w pilocie gdzieś jest schowany kluczyk.
dokładnie, dokładnie.
Chociaż nie we wszystkich, no ale w niektórych modelach jest.
Ale w niektórych pojazdach to jest i chyba to jest dobry pomysł, że w razie W, jak nam ta elektronika nam gdzieś wysiądzie, to możemy sobie to, że tak powiem, i tak otworzyć, i tak otworzyć.
Kojarzę, w moim chyba też jest. Mhm.
Słuchajcie, przejdźmy może do takich też teraz elementów już suchych danych, jeżeli chodzi o ten pojazd, żebyśmy mogli już rozwiać wszelkie wątpliwości, bo to też jest bardzo ważne. Ten skuter przy swojej pojemności będzie miał w tej chwili przy 8,5 tysiącach będzie mógł generować około 11,3 konia mechanicznego. Jest to jednocylindrowy, czterosuwowy silnik. Tak jak wcześniej mówiliśmy, chłodzony cieczą. Oczywiście silnik jest zespolony z automatyczną skrzynią biegów. Jeżeli chodzi o rozruch, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, elektryczny, też tutaj trzeba zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. W skuterach 50, często jeszcze też w niektórych 125, oprócz rozruchu elektrycznego, który mamy na elementach kierownicy, mieliśmy tego kickstarta, który znajdował się gdzieś w tym miejscu i można było go kopnąć, tak jak wcześniej też wspomnieliśmy, przy awarii powiedzmy rozrusznika elektrycznego, ale już tego nie ma, więc teraz już jak siądzie, to siądzie.
Mhm, mhm. No tak, jak siądzie nam, to koniec.
Jeżeli chodzi o kwestię samej długości tego pojazdu, no też nie jest krótki, bo ma prawie 2 metry, licząc od koła do koła powiedzmy, to jest 2 metry, nie licząc stelaża oczywiście. Jeżeli też będziemy mieli na myśli jedną bardzo ważną rzecz, która jest z tym związana, to jest ładowność. Ładowność to jest około 150 kg, czyli dwie osoby jak najbardziej w średniej wadze mogą sobie spokojnie tam pojazdem pojechać.
Czyli dwie osoby po 75 kg. Ja na przykład widzę tutaj Ostatnio obsługiwałem kilku panów, którzy chcieli koniecznie kupić sobie skuter. Znaczy chcieli na początku motocykl, ale z uwagi na wiek i z uwagi problemy z podnoszeniem nogi, że tak powiem, w takich skuterach, w których ten dół jest taki zabudowany, jest już jakieś utrudnienie, nie?
Nogi i tak dalej, stawy.
Bo żeby wsiąść na ten pojazd, jak ktoś ma problemy z nogą, to jednak musi do góry tą nogę sobie zdecydowanie
No tak, no tak. Musi mimo wszystko go podnieść, tak? I tu masz rację zdecydowanie. W tym momencie mamy tutaj, to jest między innymi związane z tym, że no tutaj jest zbiornik paliwa.
podnieść.
W innych skuterach mieliśmy te zbiorniki paliwa gdzieś tutaj z tyłu za siedzeniem, więc ta przestrzeń mogła być pusta, natomiast tutaj fizycznie mamy zbiornik paliwa, który no
No tak, ale w każdym takim skuterze, jak obracaliśmy kierownicą, to obracało się wszystko. Plastiki razem z plastikami, a w tej chwili przód praktycznie stoi, a kierownicą się obraca.
plastiki razem z plastikami to jest zabudowa, natomiast tak. Jest na pewno bardziej taki przewidywalny, jeżeli chodzi o takie prowadzenie dla osób, które gdzieś tam jeżdżą takimi skuterami. Mówiliśmy też, że będzie to ekonomiczny pojazd w czasie jakichś tam wyjazdów. Tak, bo 3,3 litra na 100 km, takie są dane producenta. Oczywiście musimy to kiedyś zweryfikować, jeżdżąc już takim pojazdem sobie na jakiejś krótszej trasie, żebyśmy mogli sobie to przeliczyć, ale mam nadzieję, że utrzymane te 3 litry to będzie naprawdę dobra norma. Co jeszcze o nim możemy mówić? Mówiliśmy o tym ABS-ie. Tak jak powiedziałem wcześniej, ten ABS jest na oba koła, tył i przód, więc tutaj na pewno ten system hamowania jest bardzo precyzyjny, bardzo, nazwijmy to, bardzo bezpieczny. O tak. Jeżeli jeszcze miałbym coś dodać, no tutaj oczywiście wszystko jest na LEDach, czyli te oświetlenia, wszystkie lampy, które się znajdują w tym pojeździe, to jest wszystko LED, to jest oświetlenie, które jest bardzo intensywne, bardzo dobrze się prezentuje, chociażby patrząc na jego przednią część czy tylną.
Za chwilę lampy uruchomimy, nie?
Też zaraz to uruchomimy, w ogóle uruchomimy go w ogóle, bo jeżeli będzie to słyszalne, to będziemy mogli usłyszeć, jak on odpala, a odpala w mojej ocenie zupełnie inaczej niż każdy inny skuter.
Okej. A jeszcze kilka chyba parametrów nam brakuje.
Tak, no tutaj jeszcze nie mówiliśmy o tym, że mamy tutaj felgi aluminiowe zastosowane w tym pojaździe. To są czternastki, jeżeli chodzi o przód i trzynastkę, jeżeli chodzi o tył.
Czyli 14 na 13.
14 na 13, oczywiście opona przednia jest 110 na 80, natomiast tylna jest 130 na 70, jeżeli chodzi o wielkość. Rozstaw osi to jest 133 cm, znowu można powiedzieć, że to też nie jest mało jak na skuter i myślę, że to jest też dobre, ponieważ dłuższym pojazdem lepiej pokonuje się nierówności, chociażby progi zwalniające. Dobrze, mieliśmy tutaj tylko, może nie tylko, ale aż tyle wiadomości, jeżeli chodzi o dane producenta. Zaznaczam tylko, że zbiornik paliwa, jak na skuter, 11 litrów, to nie jest mało. To jest naprawdę sporo.
A mi brakuje jeszcze jedna informacja i chyba jej nie znaleźliśmy.
A jaka?
A jaką prędkość rozwija?
<clears throat> <clears throat> Nie jechałem z pełną prędkością, ja się rozbujałem do powiedzmy tam 80 km na godzinę, ale czułem, że to jeszcze mogłoby kawałek pojechać, więc myślę, że standardem w tych pojemnościach to będzie między no, 90 na godzinę na pewno.
Jechałeś, ale nie jechałeś na maks.
Myślę, że to żaden problem, żeby tą prędkość osiągnął. Oczywiście to też musimy wziąć pod uwagę, tak jak rozmawialiśmy, wagę kierującego, warunki atmosferyczne, w jakich się będzie poruszał, ale myślę, że te 90 na godzinę spokojnie pojedzie. Oczywiście to jest pojazd też testowy, też jakby nie możemy tutaj go żyłować. Dobrze, przejdźmy może do tego <clears throat> momentu, o którym właśnie mówiliśmy i teraz ja się muszę popisać, bo teraz ja muszę tą nogę przełożyć.
Z tamtej strony poprosimy kamerę, żeby pokazać uruchomienie.
Czyli tak jak mówiliśmy, mamy ten system bezkluczykowy, czyli ten element, który tutaj przekręcamy.
I na wyświetlacz prosimy.
Zerknąć proszę, jak ten nasz ogromny zegar się tak przedstawia się nam, że to jest z Bartona.
Barton Motors, oczywiście reklama. I co mamy na zegarze, Altku?
Standardowo godzina napięcia akumulatora, wychył ilości paliwa, czyli tak naprawdę to jest wskaźnik paliwa, obroty, prędkościomierz i obrotomierz. Tu mamy w środku cyfrowym wyświetlacz prędkości, obrotomierz mamy też cyfrowy, ta strzałka nie jest mechaniczna i różne inne takie bajery jak temperatura wody czy temperatura otoczenia, kontrolka ABS-u, który się wyłączy nam w momencie, kiedy ruszymy. Główny wskaźnik przejechanych kilometrów i trip, czyli ten odcinkowy pomiar przejechanych kilometrów. Przejdźmy do odpalenia, ja już go tutaj powiedzmy częściowo uruchomiłem, tak jak wcześniej mówiłem. I teraz proszę posłuchać, bo może to będzie tak, wystarczy zrobić tak.
I uruchamiamy z prawej strony tym przyciskiem.
Sam byłem w szoku.
Altku, zaimponiłeś mi.
Ja sam sobie zaimponowałem, powiem Ci, bo ja myślałem, że to będzie tak jak zawsze, że trzeba będzie nacisnąć, kręcić, kręcić, zakręci, a tu nie.
Tur, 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 tur.
Tutaj to wszystko wygląda inaczej.
Dobra, teraz poprosimy, żebyś zapalił światła wszystkie.
Światła, które są zapalone w tej chwili na etapie, no tutaj mamy długie, krótkie, tak, czyli mijania drogowe, bardzo intensywne, to nawet widać, że to oświetlenie jest bardzo mocne.
No, jest trochę jasno, słabo widać.
Jeżeli chodzi o kierunkowskazy, to też ładnie skomponowane, czy lewy, czy prawy. Właściwie to można pokazać, włączając światła awaryjne, ponieważ one są zintegrowane.
Z tyłu fajne światło.
Też można zobaczyć, ja nacisnę hamulec, zobaczcie, jak intensywnie jest widać ten światło stop, prawda? Czy to jest takie, czy takie, tak bardzo dobrze.
O właśnie, prosimy.
Także
Czyli stop światło mamy pod światłem ogólnym.
tak, dokładnie, dokładnie.
Jak jest jasno, to troszeczkę mniej to widać.
Jak jest jasno, to chyba wszędzie, w każdym pojeździe te światło będzie inne.
Dobra, to prosimy Cię, żebyś kawałek się obrócił, tak?
Ale jeszcze, bo już mamy go odpalonego, będzie to może ułatwi nam to. Mamy tutaj panel sterowania z lewej strony na kierownicy odnośnie całego wyświetlacza, tak? Czyli tutaj na przykład, jeżeli byśmy chcieli cokolwiek ustawić, naciskamy set mode, czyli trzeba przytrzymać przez chwilę, gdzie przejdziemy do wszystkich parametrów związanych z językiem.
Oho, ho.
Tu mamy tylko dwa, angielski i inny język.
Trudno rozszyfrowalny, wolałem tego nie uruchamiać, bo później bym nie wrócił do naszego. I całą informację dotyczącą jakichś elementów motocykla, tak? Czyli czasy przejazdu, mamy też możliwość sprawdzenia diagnostyki takiego pojazdu poprzez przejście do to jak w samochodzie.
Czyli tak jak w samochodzie.
To już jest naprawdę rozbudowany element chyba jednostki centralnej, która steruje całym tym pojazdem. Żeby z tego wyjść, po prostu trzymamy dłużej przycisk back, wracamy do wyświetlacza z prędkością i z całą resztą.
Okej. A teraz jeszcze mam pytanie, a gdzie tankujemy paliwo?
Tankujemy paliwo w tym miejscu. Po prostu bierzemy śrubokręt, odginamy to. Nie no, mamy taki przycisk, nie wiem, czy mi się to uda w tym momencie zastartować.
Ale nie wiem, czy nie musisz mieć zgaszony pojazd.
Zaraz wyjdzie w praniu. Be careful. Pokazali. A, masz rację, Rafale. Trzeba wyłączyć pojazd, bo to jest też względy bezpieczeństwa.
Dobra, to wyłącz, może pokażmy to. Be careful. Aha, ha.
No i tutaj mamy cały ten bajer związany z zbiornikiem paliwa, dlatego też właśnie ta komora tutaj jest taka trochę mniej wygodna do wsiadania dla osób może starszych czy z jakąś niedyspozycją.
Okej. Dobrze. To co, uruchom go, zrób małe kółeczko.
Tak, i się przejedziemy i zobaczymy, jak to chodzi. Tak jak powiedziałem, co?
Aj. Proszę ten.
Co tam jeszcze?
Wyłącz go jeszcze raz.
Kurczaki.
Czekaj chwilę. Dobra, prosimy o uruchomienie. O.
A, taki uśmiech robi.
Piękny uśmiech robi światełkami, tak?
Cieszy się. No i to jest właśnie...
Cieszy się, że go dosiadłeś.
No, także mówię, zrobię taką rundkę z góry na dół i naprawdę dynamiczny jest. Naprawdę jest dynamiczny. Podoba mi się.
No to jest już norma Euro 5 na wtrysku, nie?
No jest wtrysk, no to już jest oczywista sprawa, ale podoba mi się, bo naprawdę robi wrażenie. I no i cóż, wyłączamy. Wyłączyliśmy.
Czy coś jeszcze mamy do dodania?
Przyjeżdżajcie i kupujcie.
Występuje w dwóch kolorach.
Tak.
Ogólnie tamten chyba był biało-czerwony, z tego co pamiętam.
A, i tam jeszcze są wersje. Jedna jest bogatsza o kamerę.
Aha.
A to może na inny odcinek, a to opowiemy jeszcze dokładniej, co tam w tym wszystkim jest. Natomiast jeżeli chodzi o sam fakt, jeżeli chodzi o ten pojazd, to myślę, że w chwili obecnej powiedzieliśmy o nim praktycznie wszystko, ale tak jak powiedziałem, jeżeli są osoby, które nas oglądają i mają też wiedzę powszechną na ten temat, zawsze mile widziane komentarze.
Oczywiście. To tyle na temat tego skutera.
O, no się nie chce z nami rozstawać. <laughs> Dlatego wiem, dlaczego się nie chce z nami rozstawać, bo jeszcze chcę kawał na koniec.
Kawał będzie na samym końcu.
<laughs>
Teraz ja jeszcze kilka słów. Bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Bardzo nam zależy na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i jak największe grono osób mogło nas oglądać. Prosimy również o odwiedziny na naszym Facebooku i Instagramie. Pamiętajcie, że każdy pojazd możemy sprzedać w systemie ratalnym. Wszystkie formalności dowiecie się u nas na naszej infolinii. Numer naszego telefonu to 730 8800 70. To numer naszego telefonu, pod którym pracownik odpowie na wszystkie Wasze pytania. Pamiętajcie również, że wszystkie pojazdy dostarczamy w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. Jeżeli jesteście zainteresowani, żeby zobaczyć, w jaki sposób dostarczamy pojazdy, zapraszamy. Jest materiał na naszym kanale, jak dostarczamy pojazdy naszym klientom. Tam zobaczycie dokładnie film, jest to pokazane. Specjalne stelaże metalowe i w te stelaże wprowadzane są pojazdy. I teraz jeszcze kilka słów o naszej marce Sarini. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini. Pojazdy te dzielą się na dwie grupy, na skutery zabudowane bez prawa jazdy oraz na samochody elektryczne. Skutery zabudowane bez prawa jazdy to modele Tito, Fibi, Arno i Velo. Są to wszystko skutery trójkołowe, zabudowane bez prawa jazdy, różnią się od siebie kształtem, posiadanym silnikiem, różnymi wersjami baterii. Wszystko to zobaczycie na salon2kolka.pl na naszej stronie oraz na sarini.pl. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi pojazdami, podaję teraz numer specjalnej infolinii Sarini, na której odpowiemy na wszystkie Wasze pytania. 730 8800 68. Czyli jeszcze raz, do salonu Dwa Kółka w sprawie skuterów 730 8800 70, a do Sarini 730 8800 68. Pamiętajcie o tym, coś jeszcze chciałem powiedzieć. Że trwają listopadowe promocje. Na naszym kanale znajdziecie film promocje Sarini. Są promocje na wszystkie trójkołowce i na czterokołowce. Znajdziecie ten materiał na naszym kanale. Oddaję teraz na samą końcówkę głos Altkowi, bo ma Wam coś jeszcze do powiedzenia.
<laughs> Mówiłem, że się nie chciał pożegnać, bo <clears throat> jakiś dowcip chciał usłyszeć. Wiesz, jak nazywa się płacz małego raczka? Wycieraczka. Dobra, <laughs> kończmy może dzisiaj.
Dziękujemy Wam za uwagę. Zapraszamy na następne materiały. Do usłyszenia.
<laughs> Do zobaczenia.